Dziś, moi drodzy, mamy Wielki Piątek. Zaczynają się święta wielkanocne, a my spędzamy je na jachcie. Co prawda nie naszym. Nasz jacht został w środę, 2 dni temu, bezpiecznie przetransportowany na nowy mooring. A my dzisiaj jesteśmy u Rysia, na jego pięknej łódce Serafim. Kapitan właśnie idzie. <laughs> O nie, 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 żadnych takich. No właśnie, rejs dopiero się zaczyna. O, ciężko było, ale się udało. Także płyniemy, moi drodzy, proszę bardzo. O, przy takich warunkach to jest okropne wyłażenie. Dokładnie. Wiatr, który tu słyszycie, to tylko resztki tego sztormu, przed którym próbowaliśmy uciec, kiedy Spellbound trafiła do wody. Ale nawet taki mocno osłabiony sprawił, że odejście od kei było nieco utrudnione. Oczywiście daliśmy radę i wypłynęliśmy na nieco wzburzone wody Solentu. Solent wygląda na nieco skołtuniony, bo zobaczcie, jaka ciemna woda jest. Tak jakby tam mnóstwo piachu się podniosło i nawet na mnie pryska ta woda, jak teraz płyniemy sobie wolniutko. Także jest to wynik wczorajszych wiatrów. Pierwsze pływanko tego sezonu.
Nie.
A, ale dla mnie, no tak, ty już pływałeś, ale bez żagli. Na razie też bez żagli, to prawda. Ale będą. Dmuchało w okolicy 25-27 węzłów. Grota oczywiście w takich warunkach całego stawiać nie należy. Od samego początku płynęliśmy więc na zrefowanych żaglach. Trochę nam żagle łopocą, ale musimy wyjść z kanału trochę dalej na Solent i wtedy będziemy mogli się ustawić odpowiednio. Tutaj jesteśmy niestety ograniczeni płytkością wód poza kanałem, musimy się trzymać kanału. Tam daleko zielona bojka. W związku z tym, że wypływamy, oczywiście mamy ją po lewej stronie i trzymamy się prawej strony kanału.
Im dalej, tym woda mniej osłonięta. Wiatr czuł się bardziej swobodnie i zachęcał fale do podrzucania jachtu. I oczywiście nas razem z nim. Jak widać, nie tylko my dzieliliśmy przyjemność bujania się i podskakiwania na wodzie.
To jest sytuacja pod pokładem. Nic nie poleciało, w sumie wszystko gra. Tak, wszystko powciskane, pochowane. Troszeczkę się bujamy.
Pewnie, że źle nie było. I nawet posterować mogłam.
Troszkę wieje.
Do kotwicowiska na East Head daleko nie mieliśmy. Po porządnej porcji bujania zdecydowaliśmy trochę się schować, by w spokoju cieszyć się dawno niewidzianym słońcem. Tłoku na kotwicowisku w każdym razie nie było.
Trzyma? Marcin mówi, że tak. Jesteśmy na kotwicy na East Head. Z nami jest jeszcze jedna łódeczka. Tak to nie widać, żeby ktoś tu się wybierał. Dużo ludzi jest na plaży, spacerują opatuleni, bo troszeczkę wieje. No a my w związku z tym, że jesteśmy na kotwicy, to oczywiście musimy zawiesić kulkę. Więc tutaj Rysiu z Marcinem już kulkę składają i będziemy ją wieszać za chwilę. Bardzo ładnie.
Okej.
Fryzurę mam po prostu świetną.
Poranek zacząć trzeba było oczywiście od kawy i szybkiego rzutu okiem na praktycznie puste kotwicowisko.
W sobotę wielkanocną witam Was z East Head z pokładu Serafim. A jak widzicie, wiosna w końcu przyszła. Chyba nigdy nie widziałam tak mało łódek na tym kotwicowisku, tylko 3.
A my chowamy kulkę.
Zanim podnieśliśmy kotwicę, Rysiu zdecydował się postawić grota. Było naprawdę cicho i spokojnie. Lepiej i wygodniej było więc zrobić to na kotwicowisku. Tym razem nie było potrzeby refowania. Szykowało się naprawdę super żeglowanie.
No, jesteśmy. Jesteśmy, tak.
Tak?
Tak.
Okej, Marcin?
Marcin, okej?
Nie wiem, czy jest pod łódką, czy nie. Dobrze, nie rozmawia.
Dobrze, dobrze jest.
Oh, hi, sailors! Looks lovely.
Are we going straight to Bembridge or do you want to,
Straight to Bembridge.
Okay.
Tak, tak, nie myli was wzrok. To drugi OWNI z Marsją i Tomem na pokładzie. Razem z nami wybierali się do Bembridge na wyspie Wight.
Stoker.
Kolej nie widziałem.
Ale nazwę mu dali, no.
Solent wyraźnie się uspokoił. Płynęło się łagodnie, zupełnie inaczej niż wczoraj. Spokojne i relaksacyjne 5 węzłów. No i kolor wody był nawet trochę przyjemniejszy. Tom i Marcja towarzyszyli nam całą drogę. Naprawdę miło było na nich patrzeć. Ta miła żegluga nie trwała zbyt długo. Grot poszedł w dół, a dla nas przyszedł czas, by przygotować liny i odbijacze. Foka też trzeba było się pozbyć. Wchodziliśmy do kanału prowadzącego do Bembridge, a w kanale trochę było płytkawo.
Kanał nieco kręty. Czerwona bojka oczywiście po lewej stronie. Tutaj bojki, do których jachty mogą documować. A my powolutku się zbliżamy do mariny.
Warunki do dokowania też idealne nie były. Na szczęście pomogli pracownicy mariny, bo mocny prąd odpychał nas od pomostu.
Dobra. Rzucić linę? Okej. Marcin, weź spróbuj tą dziobową zgarnąć. O. Oh, thank you so much.
Okay.
Uf, to nie było łatwe, ale dobrzy ludzie pomogli. Natomiast Marcia i Tom poradzili sobie odrobinę lepiej. Nie ma to jak stery strumieniowe, prawda?
No to jesteśmy zaparkowani w Bembridge. Trochę ciężko było, bo prąd niestety taki niekorzystny dla nas, ale ludzie nam pomogli i jesteśmy bezpiecznie. Także super. Tak się prezentuje Bembridge Marina wieczorem. O, dzisiaj jest piękny dzień i płynęło się, jak widzieliście, naprawdę super. Taki kolor słońca zachodzącego w bardzo fajnych barwach. O nic, ja widzę się z wami jutro. Pa! Witamy w niedzielny poranek wielkanocny z Bembridge. Troszeczkę wietrznie, my się szykujemy do wyjścia. Ja w pełnym rynsztunku, chociaż trochę przeziębiona. Proszę o wszystko. Także będziemy wychodzić i płynąć do Hayling Island.
Wąskim kanałem popłynęliśmy wolniutko na spotkanie z Solentem. Wypłynęliśmy nieco wcześniej niż większość jachtów, ale za to kil i ster trzeba było podnosić. Woda wciąż szła do góry.
Solent znów stał się nieco wietrzny. W dodatku kierunek wiatru nie napawał optymizmem. Tak mocno prosto w dziób. Boczna fala też nie pomagała. Mieliśmy przed sobą niezłe bujanko. Foka postawiliśmy, jak tylko nadarzyła się okazja. Zrefowanego, bo niestety wiało zdecydowanie za mocno. Różnica między wczoraj a dziś ogromna. Warunki bardziej przypominające piątkowe żeglowanie, chociaż woda miała zdecydowanie ładniejszy kolor. Długo na foku nie udało się żeglować. Trzeba było go zdjąć, by ominąć słynny trójkąt przy wejściu do Chichester Harbour. Zwijanie żagli przy silnym wietrze nie jest łatwą sprawą. Trzeba żagiel kontrolować, by z jednej strony nie zaczął za mocno łopotać, z drugiej, by nie zwinął się za luźno albo za mocno. Taka to sztuka kompromisu. Po zwinięciu żagla w ruch poszedł silnik. Oczywiście, jak tylko nadarzyła się okazja, żagielek poszedł w górę.
Fajny, fajny wiaterek.
Jak widzicie sami, na Solencie nie byliśmy. Takich wariatów jak my jest więcej.
Hello! <laughs> No! <laughs> Don't!
Coś wspominałam o wariatach? Podobno są również towarzyscy, jak ten surfer, który podpłynął, by się przywitać. To dopiero szaleniec. Czas było dokować. Plan był.
Próbujesz rzucić.
No.
Ty będziesz stał tutaj.
Tak?
Jak przepłyniemy tą pierwszą
Pierwszą z brzegu samego, tak? Tak. Na końcu pomostu.
od brzegu. Tak, koniec pomostu, to rzuć to.
Tak.
Wiesz, albo skoczysz i rzucisz, albo rzucisz, ok?
Dobra. Dobra. Zobaczymy, jak będzie najlepiej. Dobra.
Do mariny wchodziliśmy powoli. Woda wciąż się podnosiła, ale było jej mimo wszystko mało. Marina na Hayling Island jest mariną wysychającą, czyli mniej więcej co kilkanaście godzin woda odkrywa ziemię i ani wpłynąć, ani wypłynąć się nie da. Plan dokowania zadziałał.
Nie, wszystko gra.
Co?
<laughs> Wszystko gra. Wszystko perfekt.
Trochę za płytko.
No. Tak jest okej?
Tak, tak. Ona i tak trochę jest.
Tak, wiem.
Serafin bezpiecznie zaparkowana. Czas zbierać się do domu.
No to się udało zaparkować. Super wszystko poszło. Tu się chwyciliśmy. Chłopaki zakładają teraz na rufę. No troszkę za płytko, także kilt trzeba było podnieść, ale wszystko gra. No i powoli się pakujemy do domu. Bambetle popakowane. Wózek jest.
Takie święta to ja lubię. Do zobaczenia na wodzie. Pa!